I witam Was serdecznie, moi drodzy. Znajdujemy się właśnie w laboratorium X szesnaście. Dotarliśmy tutaj, e, przedarliśmy się tutaj właściwie przez zombiaki, przez snorki, także było ostro, było, było naprawdę mm, dosyć dużo emocji, przynajmniej po mojej stronie. Także e, wreszcie jesteśmy tutaj, w tym legendarnym laboratorium X szesnaście. Z tego co pamiętam, jest ono chyba trochę większe niż, niż to pierwsze laboratorium X osiemnaście. Natomiast zerknę, co my tutaj e, mamy zrobić. E, Na pewno chcę odnaleźć ducha, chociaż tak naprawdę e, nie mamy tego w naszych zadaniach, ale może gdzieś tam się na niego natkniemy. Zobaczymy. E, Chyba że będzie jakaś notatka w naszym P D A. Nie. Chyba nic tutaj nie ma. O krok od ducha. No proszę, coś jest. Znalazłem się o krok od jednego z ludzi Strieloka. Duch zszedł do podziemnego laboratorium X szesnaście wraz z jednym z naukowców. Jest tylko jedno ale, raczej nie odnajdę go żywego. No tak, teraz może być mały problem. No ale zobaczymy, zobaczymy. Cholera, te dźwięki. Jest pewnie jakaś szansa, że go odnajdzie. No zobaczymy, tak naprawdę zobaczymy. Nie chcę tutaj mówić na pewno, bo naprawdę nie pamiętam. No ale postaramy się go znaleźć. Naukowiec wracał stąd sam i został zabity, gdy zbliżał się do obozu. I to była ta sytuacja spod helikoptera, do którego się zakradliśmy i na szczęście uniknęliśmy strzelaniny. Naukowcy dali mi jakieś urządzenie, które ma mnie chronić przed tajemniczymi emisjami. Mam nadzieję, że zadziała. Ja też mam taką nadzieję. Chcą, żebym się dostał do środka i wyłączył emiter. Wtedy będą w stanie zbadać go na miejscu. Boże, pomóż mi. Jak najbardziej pomoc Boga lub kogokolwiek lub czegokolwiek innego przyda mi się tu jak najbardziej. Bo nie spodziewam się, żeby wszystko poszło gładko, miło i przyjemnie. Także cóż, zabieramy się za eksplorację laboratorium X szesnaście. O.
Świetna robota, naznaczony. Dostałeś się do środka. Koniecznie musimy zbadać instalację w laboratorium. Spróbuj ją wyłączyć, żebyśmy mogli porządnie ją obejrzeć.
E...
Słuchaj, prototyp nie będzie cię wiecznie chronił przed silną emisją.
Mhm.
Ale coś poradziłem, gdy uderzy cię silne pole, włączy się zegar. Jak czas dobiegnie końca, prototyp przestanie cię chronić. Więc uważaj na siebie i pamiętaj o zegarze.
I świetnie, i przynajmniej już znam odpowiedź, czym różni się e, prototyp, czyli ta wersja nieskalibrowana e, hełmu psionicznego od e, pełnego, już skalibrowanego, wykończonego e, hełmu. Mm. No mam nadzieję, że to, że to pomoże. Dla mnie to mógłby być nawet naprawdę pluszowy miś, byleby to zadziałało.
O cholera, tam już ktoś jest. Dobra, ja może wyłączę latarkę, chociaż sam niewiele widzę, także wybaczcie, ale mam nadzieję, że mnie nie zobaczą. Dobra, udało się jeden. Co jest? Dziadu jeden, padaj. O cholera, idzie następny. Już ktoś tutaj jest. A to chyba... Nie, to są zombiaki przecież. A nie, to się miota, ten. Dobra, kula w łeb. Dobra, spokój, spokój. Strzelba e, nie jest mi potrzebna, ale... No nie. Pusta. Chciałem... Chciałem zabrać amunicję, ale raczej nic to nie dało. Ale ten ma trochę. Jeszcze wziąłem przy okazji coś, co mi raczej nie będzie potrzebne, no ale dobra. Jak stoimy z naszą wagą? Nie jest źle, nie jest źle. Jeszcze ze dwa kilo uciągniemy. A i się znowu zaczyna te dziwne dźwięki. No, tu mamy chyba... O cholera, co to było? Skrzynię, dobra. Tu mamy chyba pulpit do sterowania bramą, ale to raczej nic z tym mechanizmem już nie zrobimy. Hmm. Okej, wiecie co, nie lubię takich wind zawieszonych, bo zawsze mam wrażenie, że mogą spaść. No właśnie. Nie wiem, czy to słyszycie, ale chyba znowu coś... To brzmi... To brzmi u mnie jak bicie serca, ale to z... pewnie znowu jest jakiś niby olbrzym. Mam nadzieję, że zaraz się na niego nie natkniemy. Dobra, sprawdźmy, co my tutaj mamy. Hmm. Szczątki stalkera, kolejny stalker i żołnierz. Ostro tutaj musiało się dziać. No, złaź. O cholera, tam już coś jest. Wiecie co, ja się może schowam w cieniu.
Z jednej strony nic tutaj w ogóle nie widzę. Snork. Zombiak i na górze ktoś jest. No ładnie. Cała ekipa. Dobra, sprawdźmy co... Jasna cholera. Dobra, tylko spokojnie. Jeżeli zapalę latarkę, od razu mnie zobaczą. Dobra, nikt mnie nie zobaczył. Szybko, szybko, szybko. Okej. Kolega nam tu znika z pola widzenia. No dobra, w toaletach raczej nic nie znajdziemy. Dobra, powoli, powoli. Nigdzie się nie śpieszymy. Wszystko możemy zrobić powoli. Ale na pewno nie zrobimy tego całkowicie po cichu. Dobra, sprawdźmy, gdzie oni są. Jeden jest na górze, drugi jest na dole. Dobra, znowu zamienimy broń. Gdzieś tu jeszcze był ten snork. Gdzieś się kręci. O cholera, on idzie w moją stronę i widzę, że... Nie, dobra, już mnie chyba... Nie, nie! Uciekaj, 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 uciekaj! To było złe, co teraz zrobiłem. Zaraz tu wejdą. Ale nie szkodzi. Mam niespodziankę dla nich. Dobra. Ten nas już nie będzie niepokoił. Jeszcze jest dwóch. Jak to możliwe? Dobra.
No chyba wszyscy, przynajmniej w tym pomieszczeniu. I chyba jeden nam znowu zniknął. Zapadł się pod ziemię. No dobra, zobaczymy, co tam jest na górze. Słyszę jakiś płyn, woda. Jakby gdzieś woda płynęła. W rurach chyba. Tak to wygląda, jakby te rury transportowały wodę. Albo może jakieś odpady radioaktywne. Naprawdę zapowiada się, że... Zapowiada się na coś dużego. Jeżeli jest woda, to znaczy, że coś albo odprowadza od czegoś, albo doprowadza do czegoś. Jeżeli odprowadza... Znaczy właściwie w obydwu przypadkach pytanie jest, od czego albo do czego doprowadza, doprowadzana jest woda. I co potrzebuje takiej ilości wody do chłodzenia. Zresztą zobaczcie sobie na te machiny. I na wtyki. Dostaliśmy granat do granatnika podwieszonego. Prawda, nic nam to nie da. No ale cóż, zawsze dobrze wziąć. Okej, tam widzę, że coś się... Okej. Tu widzę anomalię. To labora-, to laboratorium wygląda zdecydowanie, nie wiem, poważniej niż X osiemnaście. Jezu, zobaczcie, jaka tutaj masakra była. Och! Cholera, co to było? Au! No tak, rewelacja. Brama zamknięta. Zostaliśmy uwięzieni z zombiakami.
Okej, w miarę szybko się ich pozbyliśmy. Oj, nie to chciałem. E, broni tej nie potrzebuję w sumie, ale mogę ją rozładować zawsze. Sprawdzę, co z tą bramą. Czy dalej jest zamknięta, czy może się otworzyła? Jak to czasem bywa? Nie. Okej, więc drogę mamy odciętą, także pozostaje już tylko iść do przodu. A czy mam może jakąś mapę, czy coś w tym stylu? Nie. Może gdzieś w notatkach. Może coś tam naukowcy przesłali. Co to jest? Współrzędne zejście do laboratorium. Okej. Dobra. Nie, nic tutaj nie mamy. Zanim ruszę dalej, ja tylko szybko zapiszę grę i zaraz do was wracam. Dobra. Możemy iść. To już widzę jakiś artefakt. To chyba nic. Kropelki. Dobra. To na razie weźmiemy. I znów słychać tą wodę. Aczkolwiek po emisji, która, która była na zewnątrz, teraz nie ma ani śladu. Ale znaleźliśmy kolejny artefakt. I kolejne ciała. Chociaż już widzę, że w tym laboratorium nie powinno mnie to w ogóle dziwić. O ty dziadu. Nie, nie teraz. Gdzie to on jest? Uciekł, dobra. To my zajmiemy się sprawdzaniem, co tutaj się znajduje. Miejsce naprawdę przytłaczające. Co takiego musieli stworzyć ludzie, co wywołało takie skutki? O, bardzo fajnie. Sprawdzimy tylko, jak tam stoimy z obciążeniem. Dobra, nie jest źle i coś już idzie w tą w naszą stronę. Coś nas widzi. Pytanie, gdzie to jest? Tu jesteś. Chodź.
No chodź, chodź. No, niewiele brakowało. Tak chciałem zachojraczyć. Więcej amunicji. Jeszcze więcej amunicji. No to szykuje się coś dużego. Coś znowu słyszę. Chyba jakieś kroki. Cholera, ile tego jest? Dobra, przygotuję się. Nie wiem, czy strzelba to teraz dobry wybór. I czegoś muszę się pozbyć. Bo już jednak trochę za dużo dźwigamy. Dobra. Przykro mi, ale wyrzucimy to. I przy okazji jeszcze coś zjemy, bo zgłodniliśmy, chociaż w takich warunkach ciężko w ogóle myśleć o jedzeniu. Nie, nie. Skądś znam ten krzyk? Ten ryk właściwie. Brzmi to bardzo znajomo. Zupełnie jak kontroler. Ale zupełnie nic tutaj nie ma. Dobra. I czyżby tędy płynęła ta cała woda? Chyba tak, tak to wygląda. Ło. O, dobra, dobra, spokojnie. Och, cholera. Po tyłku, po tyłku. Au. Nie jest dobrze. Amunicja się kończy. A ja znowu celuję jak... jak ofiara. Tylko sto siedem pocisków. Właściwie sto trzydzieści. Uff. Chyba będziemy musieli wrócić po jakąś inną broń.
Chodź tu, bo nie chcę, nie chcę marnować na ciebie pocisków za bardzo. Słyszę jakieś strzały. Co, co tu się dzieje w ogóle? Ginniżesz. Cholero ty jedna. Chodź tu. Dobra. Jeżeli tak dalej będę strzelał, to obawiam się, że zostanę tylko i wyłącznie z samym pistoletem. Nie jest dobrze, słuchajcie, nie jest dobrze. Zapiszę tutaj grę. Okej, widzę, że mamy, mamy coś przed sobą. Jakąś większą komnatę. I z jednej strony mam ochotę tam iść, ale widzę, że już nasz czas dobiega końca powoli. Więc myślę, że zobaczymy, co tam się znajduje w następnym odcinku. Także póki co trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.